Z lewej strony piłkarze kraju Rad, z prawej reprezentacja Polski, w środku Robert Valentine ze Szkocji i jego pomocnicy, sędziowie na liniach White z Anglii i Sørensen z Danii. Biało-czerwona na najwyższym maszcie stadionu Nou Camp, około dwudziestu pięter, kapitanowie drużyn. Drużyna polska, Boniek, blisko pole karne, wejście w pole karne i mamy gwizdek sędziego. Robert Valentine, krótko, zdecydowanie, metr od linii, która początkuje pole karne. Cała drużyna Związku Radzieckiego na własnym polu karnym, trzech, siedmiu w murze. Smolarek, Boniek po lewej ręce, jeszcze bardziej na lewo, Janusz Kupcewicz. Lato przygląda się w mur, odbita piłka, ucieczka Smolarka na prawo, przeszkadza mu Oganesjan. Smolarek, Szengelia, Gawriłow, blisko Kupcewicz, Gawriłow, Janas, uciekła piłka, ale jednak poradziliśmy sobie. Do rąk Młynarczyka wybił tę piłkę Żmuda. Zagranie do Bońka, Janas. Tak, chwila uspokojenia. Był taki moment solidnego nacisku ze strony radzieckiej. Mamy Latę. Dużą swobodą teraz idziemy. Mamy my pięciu zawodników. Niedobre zagranie Janusza Kupcewicza. Miał przed sobą otwartą drogę. Mógł podawać na dobieg do trójki zawodników. Przy jednym z nich stał Cziwadze. Nie udało się. Sułakwelidze. Na prawej stronie mamy Bałtacze. Bałtacza, idący środkowy obrońca w sukurs swym kolegom w ataku. To już jest Oleg Błochin. Błochin nabierze chyba rozpędu. Czeka teraz, aż go ktoś zaatakuje. Już ma piłkę, wolne pole, wejście. Rzut rożny. Błochin zero zero na Nou Camp, Polska, Związek Radziecki o wejście do półfinału Mistrzostw Świata. Oleg Błochin po ziemi, przepuszczenie piłki, czujna nasza defensywa i strzał poza bramkę. Gawriłow. Teraz Cziwadze znów nabrał ochoty, poszedł do przodu, Oganesjan, Lato blisko, ucieczka Oganesjana, dośrodkowanie, groźnie! Wywalczyliśmy piłkę, ale mamy szansę teraz, otwarta droga. Kupcewicz, czekamy na długie podanie. Jest długie podanie! Wejście Buncola w pole karne, proszę Państwa, wyłożenie piłki, Lato nie trafił. Matysik, ale mało zawodników polskich. Jest teraz Lato. Nie kwapią się zawodnicy radzieccy. Ściągają teraz pod własne pole karne. Strzał po ziemi. Nie było nikogo, żeby zagarnął tę piłkę. Kontra. Dziuba. I minęło czterdzieści pięć minut gry w pierwszej połowie. Lada sekunda. Szkocki arbiter zakończy pierwszą połowę meczu. Doliczy być może jeszcze sekundy za przerwy, kiedy leżał na trawie Szengelia, kiedy były te upomnienia Majewski, Młynarczyk. I proszę Państwa, pierwsza część meczu Polska Związek Radziecki kończy się rezultatem zero zero.
Decydująca druga połowa, żadnych zmian. Szengelia został na boisku. Boniek z Smolarkiem rozpoczynają od środka. No i też jesteśmy bardzo ciekawi, jak i nasi goście w studio warszawskim, czy nastąpi jakiś zasadniczy zwrot w poczynaniach drużyny radzieckiej, ale myślę, że chyba na razie nie, dopóki, dopóki, no, dopóki nasza drużyna na to pozwalać nie będzie, bo na razie, na razie wszystko układa się po naszej myśli. Długa, wspaniała piłka od Żmudy do Kupcewicza, z lewej strony Smolarek, teraz Kupcewicz, wejście w pole karne, zagranie na prawą stronę do Laty, Kupcewicz atakowany przed polem karnym nieprzepisowo. Sułakwelidze, coraz częściej boczni obrońcy. I dobry strzał, i świetna obrona znakomicie ustawionego Młynarczyka. Sułakwelidze. Kupcewicz, ostro wchodzący, wracający Cziwadze z lewej strony. Buncol jest, proszę Państwa. I wydawało się, że ta piłka rozpaczliwie, rozpaczliwie uderzana przez Demianienkę trafia do bramki. To jest Janusz Kupcewicz. Krótkie zagranie. Krótkie zagranie. Jeszcze utrzymujemy się przy piłce, ale jest okazja teraz, proszę Państwa, na lewo jeszcze zwód. Wejście w środek, w czystą pozycję, proszę Państwa, szansa. Aj, niesamowity Dasajew. Środek boiska, znów nabrała gra tempa. Polacy przy piłce, idzie Boniek, ma z lewej strony Smolarka. Boniek ściąga na siebie dwóch zawodników, jeszcze Boniek, Demianienko. Udało mu się. Gawriłow, Cziwadze, Cziwadze i nadal Gawriłow, Oganesjan, ucieczka Gawriłowa i Oganesjana. Oganesjan, groźna sytuacja, wycofanie piłki. Lato, szmerek na widowni, szum na widowni, Boniek, blisko pole karne, Boniek, ach jej, uderzenie piękne Bońka w prawo, Włodzimierz Ciołek. Trzymać, trzymać, tak jest, proszę Państwa. Matysik. Nie udało się jednemu zawodnikowi radzieckiemu, udało się drugiemu.
Czterech mają w środku pola. Trzech pod polem karnym zawodników polskich. I na lewą stronę zatrzymana akcja. Na lewo i Buncol teraz ze Smolarkiem. Smolarek. Nieudany rajd. Borowski zatrzymał akcję Smolarka. Wraca Smolarek. Cały czas, cały czas bronią się polscy zawodnicy. Błochin, Janas. Nic nie było. dziesięć minut, proszę Państwa, do zakończenia. dziesięć minut do zakończenia spotkania zero zero. Nie przeszła piłka nad głowami. Błochin, Biessonow, Daraselia, jeszcze Daraselia, Demianienko. Przeszkodzili mu dobrze, ale zagranie znów niecelne. Trzech zawodników mieliśmy, aby przejść do kontry. Prawa strona. Cziwadze. Świetny strzał. Wraca Boniek. Minuta za chwilę, proszę Państwa, minie po regulaminowym czasie. Straszliwy szum na stadionie i na trybunach. Jeszcze jedna akcja drużyny radzieckiej blisko pola karnego. Piłka poza boiskiem, to jest rzut rożny. Sędzia pokazuje, że nie ma żadnego rzutu rożnego, a jednak rzut rożny dla drużyny radzieckiej. Aj, brawo! Józef Młynarczyk! Ręką natychmiast, proszę Państwa, na lewą stronę. Nasi unoszą ręce. Smolarek idzie lewą stroną. Ściąga na siebie dwóch zawodników. Jeszcze jednego. Wróg obok. Ryk na trybunach. czterdzieści sześć minęło, proszę Państwa, minut i pięćdziesiąt sekund. Jeszcze akcja Smolarka. Koniec! Polska medalistą Espanii osiemdziesiąt dwa. Nie chciałem tego wypowiadać. Ani razu nie powiedziałem, proszę Państwa, że ten remis jest dla nas zwycięstwem. Nie chciałem, nie chciałem zapeszyć, a teraz mogę powiedzieć, że proszę Państwa, znów jesteśmy, znów jesteśmy na ustach całego piłkarskiego świata.